W kwietniu tego roku, kiedy kręciłem po Ponidziu, zastanawiałem się, dlaczego jest tak zimno, bo było 4 stopnie ciepła, a był już późno kwietniowy dzień. A tymczasem mamy późno grudniowy dzień, właściwie końcówka roku i 7-8 stopni na plusie. Zakrawa to trochę na jakąś anomalię pogodową, no ale nie będziemy się tym przejmować. Witam Was bardzo serdecznie, Rafał z tej strony. Zapraszam Was bardzo gorąco na krótkie podsumowanie mijającego sezonu na moim skromnym kanale. Zaczynamy. Spośród kilkudziesięciu pętli, które udało mi się w tym sezonie wykręcić, wybrałem dla Was 5 najciekawszych podjazdów i 5 najciekawszych zjazdów, które miałem okazję w tym sezonie zaliczyć. Nie są może one jakoś szczególnie trudne, czy jakieś ultra szybkie, no ale przebiegają przez miejsca, które na pewno warto odwiedzić i które gorąco Wam polecam. Mam nadzieję, że i Wy te miejsca odwiedzicie, a może już odwiedziliście. Jeśli tak, no to piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekaw Waszych wrażeń. A tymczasem życzę Wam miłego oglądania. Przełęczy nad Łapszanką chyba reklamować nie trzeba, a Podhale i Spisz mówią same za siebie. Mój podjazd prowadził żółtym szlakiem pętli spiskiej od strony słowackiej. Odcinek nie był łatwy, ale widoki zarówno w trakcie jazdy, jak i na samej przełęczy rekompensowały trud podjazdu. Podjazd z Jurkowa na Mogielicę to zdecydowanie najtrudniejszy podjazd w tym sezonie dla mnie. I chociaż w odległości bezwzględnej stanowił tylko kilka kilometrów, to droga właściwie cały czas piła się tylko w górę, a bardzo kamieniste miejscami odcinki uniemożliwiały jazdę. Warto jednak było dotrzeć na Mogielicę, bo widoki na Beskid Wyspowy nie zawiodły i jak zawsze urzekały.
Ścieżki Beskidu Żywieckiego nie należą do najłatwiejszych, kamienie i korzenie nie pomagają w ich pokonywaniu, ale wysiłek nie poszedł na marne. Późno jesiennego żywieckiego pejzażu z Jałowca nie odda żadne filmowe ujęcie. To trzeba po prostu zobaczyć samemu. Podjazd na Przehybę to rowerowy klasyk, ale trasa niebieskim szlakiem od południa ze Szczawnicy i na dodatek w wariancie gravelowym już nie jest taka oczywista, ani też łatwa. A jeśli dodamy do tego kilkadziesiąt kilometrów wcześniej wykręconych po bardzo górzystej Słowacji, podjazd na Przehybę stanie się już sporym wyzwaniem. W nagrodę otrzymałem puste schronisko na Przehybie oraz relaksujący blisko 13-kilometrowy zjazd do Gołkowic.
Wprawdzie podjazd na Wachalowski Wierch nie należał do bardzo wymagających, to jednak zdecydowanie zasłużył na wyróżnienie. Piękne, otwarte i puste przestrzenie Beskidu Niskiego i bieszczadzkie szczyty na horyzoncie towarzyszyły mi praktycznie w trakcie całego podjazdu. Z samego wierchu, chociaż niezbyt wysokiego, beskidzkie pejzaże można było podziwiać, patrząc już w dowolną stronę świata. Polsko-słowackie pogranicze to właściwie rowerowa bajka. Puste, kręte drogi, ciekawe historycznie i widokowo miejsca to chyba marzenie każdego rowerowego turysty. Nie inaczej było i tym razem, zjazd z przejścia granicznego w stronę Medzilaborców był czystą rowerową przyjemnością. Praktycznie zero samochodów, tylko ja, rower, no i fantastyczne widoki. Czego chcieć więcej? W przypadku karpackiego szlaku rowerowego nie wyróżniłem jakoś szczególnego odcinka. Cała trasa fragmentem łososińsko-rożnowskim to jedno wielkie wznoszenie się i opadanie z imponującymi widokami na jesienny Beskid Wyspowy. Bardzo szybkich momentów, które spokojnie można przejechać także rowerem szosowym, nie zabrakło, no ale nic za darmo. Żeby szybko zjechać, trzeba było najpierw wycisnąć kilka watów na podjazdach.
Po raz drugi w tym zestawieniu pętla po trzech górskich pasmach Podkarpacia, ale nie bez powodu, bo zjazd z Tokarni do Przybyszowa głównym szlakiem beskidzkim nie imponował może szybkością, ale momentami stawał się nawet niebezpieczny. Zamiast patrzeć pod koła, wzrok nie chciał oderwać się od tych zapierających widoków na Beskid Niski i Bieszczady.
Yeah, take me down, I wanna go. Pave this road out for me. One more time, on down the river I flow. Yeah, you think you know, notice now. Yeah, I get around.
Pogórze Ondawskie było moim małym rowerowym odkryciem w tym sezonie. Oprócz charakterystycznych, pogranicznych, szybkich i pustych dróg po polskiej i słowackiej stronie, odwiedziłem także renesansowy Bardejów z jego malowniczym rynkiem oraz monumentalne ruiny zamku w Zborowie. Zdecydowanie było warto.
I na koniec bieszczadzki rowerowy klasyk nad klasykami, czyli jeden z najpiękniejszych odcinków Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. Dopisało mi trochę szczęścia i tym razem ten fragment pokonałem przy niemal pustej drodze, co nie jest standardem na tej trasie, oraz przy fantastycznej pogodzie. Myślę, że Bieszczad polecać szczególnie nie muszę, zresztą zobaczcie sami. Na koniec chciałbym bardzo gorąco podziękować Wam za wszystkie formy wsparcia mojej skromnej rowerowej działalności, za wszystkie komentarze, kciuki w górę, no i oczywiście subskrypcję kanału. To bardzo, bardzo ważne i mega motywujące, także wielkie dzięki. No i oczywiście życzę Wam udanego nadchodzącego sezonu 2023, samych fantastycznych wypraw, tych wielkich, ale też i tych małych, tutaj gdzieś po okolicy niedaleko. Kręćcie dużo, jak zawsze, bezpiecznie, trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Cześć!